Z okazji Europejskiego Dnia Przeciwdziałania Włamaniom na Strzeleckim Skwerku odbyło się spotkanie pod hasłem Żyj zdrowo, bezpiecznie i aktywnie.
Ludzie potrzebują kontaktu, ludzie potrzebują wiedzy, tej prostej wiedzy, mogą zadawać pytania, jak za tym idzie jeszcze możliwość zmierzenia sobie ciśnienia czy poziomu cukru, no to oczywiście taki fajny, aktywny znowu skwer przy Starostwie Powiatowym w Strzelcach wraca, bo tutaj odbywały się spotkania dla dzieci, Dzień Dziecka, różne eventy wakacyjne jeszcze będą, a ten dzisiejszy jest taką zapowiedzią.
Czas wakacji to również czas wyjazdów. Podczas wydarzenia odbyła się prelekcja Jak ustrzec się przed włamywaczami i oszustami, prowadzona przez policjantki z Komendy Powiatowej.
Można było się dowiedzieć o podstawowych zasadach, jak zabezpieczać swoje mienie, swoje mieszkanie przed włamywaczami, czyli o sprawdzeniu drzwi, tak, czy nasze zamki są dobrej jakości, czy zamykamy drzwi, czy zamykamy okna przed wyjazdem, tak? Czy też na przykład nie rozpowiadamy osobom, które nie powinny wiedzieć, co mamy w mieszkaniach, że nas nie będzie na przykład w tym czasie. Warto też na przykład powiadamiać sąsiadów, którzy przyjdą, tak, zobaczą, co się dzieje w mieszkaniu, podają przy okazji kwiatki, ale mogą też włączyć światło, włączyć telewizor, opróżnić skrzynkę na listy, żeby jednak ten oszust wiedział, czy ten włamywacz wiedział, że w tym mieszkaniu jednak ktoś przebywa.
Prelekcja była przypomnieniem powszechnej już wiedzy oraz okazją do poznania nowych metod, za pomocą których możemy zabezpieczyć siebie i swój dobytek.
Usłyszałam wiele ciekawych rzeczy. Wiedza nam się jeszcze dzisiaj pogłębiła. Dajemy klucze sąsiadowi. Ja na przykład tak robię.
Uczestnicy mieli okazję wziąć również udział w treningu prowadzonym przez profesjonalistów. Podczas tak zwanego kwadransu z gimnastyką można było poznać proste ćwiczenia do powtórzenia w domu.
To był przede wszystkim też trening funkcjonalny, tak, dla każdego z prostymi przedmiotami, tak, typu butelki. Przede wszystkim liczy się ten pierwszy krok, tak, czyli powolutku sobie zacząć i stopniować.
Zdrowie, bezpieczeństwo oraz wspólny czas. Tak minął poranek na Zielonym Skwerku. W związku ze zbliżającym się sezonem wyjazdowym zachęcamy do odwiedzenia strony Komendy Powiatowej Policji w Strzelcach Opolskich, gdzie dostępne są materiały edukacyjne dotyczące ochrony przed włamywaczami i oszustami.